Pszczelarz. Pszczelarz to osoba, która zajmuje się hodowlą pszczół oraz pozyskiwaniem z uli produktów, takich jak miód, pyłek czy wosk. Dba o to, aby zapewnić pszczołom optymalne warunki do życia i do rozwoju. Zawód ten wykonują zwykle mężczyźni, ale nie ma przeciwwskazań, by wykonywały go również kobiety. Pszczelarz zabiera plastry z miodem z przygotowanego wcześniej korpusu, nazywanego miodnią. Pszczoły należy przedtem odymić, aby odpadły od plastra. Następnie zebrane plastry należy odsklepić za pomocą specjalnego noża lub widelca. Potem odwirowuje się je w miodarce. Podczas odwirowywania miód spływa na dno urządzenia i przez specjalny kanalik wypływa na sita, gdzie jest filtrowany.
Po dwudziestu czterech godzinach, kiedy miód odstał odpowiedni czas, można go przelać do słoiku. Miody, pyłek oraz wosk pszczeli to produkty pożądane na polskim rynku. Pszczelarze często prowadzą również sklepy, w których sprzedają swoje wyroby. To ciężka i pełna wyrzeczeń praca. Praca pszczelarza jest uzależniona od cyklu życia pszczelich rodzin.